Mam nadzieję, że dotrzymałyście obietnicy, jaką mi dałyście. No, Jackson, jest taki mały problem. Nie będę ukrywać, ale Raven chyba ma za duży język. No właśnie, kto to powiedział? Dobra, przyznaję się, to byłam ja, ale naprawdę nie mogę znieść faktu, że to Darej wszystko zrobił. A co ja mówiłem? Ściągnęłaś na mnie w tym momencie niebezpieczeństwo. Nie wiadomo, co się ze mną w tym momencie stanie i będę musiał znów uciekać i się ukrywać tam, gdzie nikt tego nie będzie wiedział. Naprawdę miałem zaufanie do was, dziewczyny, ale widzę, że nie można mówić totalnie nikomu tutaj. Naprawdę wybacz, że tak wyszło, no ale co się stało, to się nie odstanie niestety. No i nie wiadomo, czy Darej to rozniesie dalej. Teraz, jak Darej wie, że żyje, niestety prawdopodobnie dokończy swoje dzieło. Naprawdę, wybacz, nie chciałam tego zrobić. Zrobiłam to nieumyślnie, pod wpływem emocji, po tym jak się dowiedziałam, kto to zrobił. Naprawdę nie chciałam na ciebie sprowadzać kłopotów. Naprawdę się zawiodłem. Nie wiem, co teraz ze mną będzie, więc no... Ja nie wiem. Jeżeli chcesz, zostań z nami dla własnego bezpieczeństwa. A ja jednak uważam, że to nie jest dobry pomysł. Jeszcze nam się coś stanie. To niebezpieczne, Gigi. Naprawdę, on powinien mieć miejsce gdzieś, gdzie mógłby sam być, ale jednocześnie, żeby to było miejsce bezpieczne i żeby nikt o tym nie wiedział. Faktycznie masz rację, to by było zbyt wielkie ryzyko dla nas. Albo zrobimy tak, że mu nakopiemy, wciągniemy do piwnicy, yy, jego poćwiartkujemy i wszystko wyniesiemy worki do lasu. Raven, uspokój się! A ja uważam, że to by był całkiem niezły pomysł. Melody, Melody.
Czy ciebie nie pojebało? Obudź się!
Ale mnie głowa boli. Co, co się dzieje? Porter, co ty tu robisz? Długo cię nie widzieliśmy, dlatego przyszliśmy zobaczyć, co się dzieje. Szukaliśmy cię wszędzie, aż w końcu trafiliśmy. Co ty tu robisz? To nie jest twój pokój. To jest pokój Melody. Miałem go pilnować, dlatego nie wychodzę.
O jaką melodię ci chodzi?
Ale po co ogólnie pilnujesz jej pokoju? Zostawiła mnie, nie mam po co żyć. Chcę umrzeć. Pomóżcie mi, nie chcę. Dajcie mi coś, ja nie chcę żyć, alkohol, proszę.
Czy ciebie do reszty nie powaliło?
Ale czekaj, czekaj. Dlaczego ty jesteś tu, a nie spędzasz czasu z Cleo? Ja nie mam po co żyć. Czy on coś nie przypadkiem nie brał?
Nie mam pojęcia, ale widać, że mu odbiło.
Nie mogę zostać. Grożą mi poważne problemy. Po prostu powiedziałam ci to, bo jednak nie wiem, czy wrócę. Obym wróciła, ale nie jestem tego pewna. Mam mało czasu, zbieram się. Powodzenia. Melody, zostawiłaś mnie. Może zadzwonić po lekarza?
Albo na oddział wytrzeźwień.
Kochaniutki, nie spiesz się. Laseczki ci nie uciekną. Posłuchaj, wiesz może gdzie są pokoje chłopów? Bo chciałbym znaleźć swój pokój i trochę się widzę, zgubiłem. Mój drogi, bardzo dobrze trafiłeś. Chętnie się tobą zajmę. To może zacznijmy od moich piersi, co? Nie mogę do tej pory uwierzyć, że zrobiłam to Jacksonowi. Naprawdę nie chciałam go narazić na takie niebezpieczeństwo. Trochę namieszałaś, ale miej szczęście, bo dlatego, że Darling zna miejsce takie, w którym go ukryję po prostu. Wiem, głupia ja. Ech, najgorsze, że nie mogę tego odkręcić już. Chyba naprawdę ktoś drzwi nie ma.
Ty się ciesz, że jeszcze z zawiasów nie wyleciały. What the hell? Ścianę nam roz... Spokojnie, jeszcze ściana stoi. Jak świetnie, że jesteś. Poproszę teraz Messengera, Snapa, Facebooka, Whatsappa, wszystkiego co możliwe tylko i to w tej chwili. I hasła do twojego komputera. I na wypadek daj lokalizację, żebym wiedziała, gdzie jesteś. O, i jeszcze poproszę rozmiar twojego... Raven! Znaczy, potrzebuję twojego mieszkania. No i wszystkiego, co możliwe. Nawet twojego rozmiaru buta. Chyba za dużo wrażeń jak na jeden dzień.